Że wojna nigdy nie jest czarno-biała. Tutaj ma odcienia szarości. Są jeszcze inni jeńcy. A jak skończą ci? Zobaczcie, znowu chłopiec jest jakiś młody oddzielony
Zawsze tata musi zginąć. To będzie dobrze zapamiętany, a rodzina wyżyje.
i wypuszczony, natomiast dla dorosłych jeńców nie ma litości. Zostają rozstrzelani i groby takich żołnierzy do dzisiejszego dnia są w wielu miejscach bezimienne.
Jebie jak to.
Dowódca kazał wygonić młodego Hajota i widzimy teraz końcowe sceny takich potyczek, czyli rabowanie zwłok rannych, zbieranie swoich,
Dobrze to robi.
sapagi, czyli buty, obrączki, kosztowności, czasami drobiazgi osobiste. I proszę Państwa, jeszcze jeden element.
No już tu leżą łuski na ziemi. Ślepaki były.
Kolejny jeniec, który udawał martwego. I jeszcze jeden.
Wzięli taki podzielce pozbierali. Jeden.
I tym żołnierzom ucieczka się nie udała. Być może mieli zostać wzięci na przesłuchanie. Ich los z reguły z góry był wiadomy. 45 rok to już jest rok, kiedy właściwie nie ma litości. Obydwie strony na froncie wschodnim wiedziały, że walczą na śmierć i życie.
Jeszcze ten rabunek. Zobaczcie, że kamerzysta, widać człowiek inteligentny, grzebie w walizce. Myślałem, że weźmie jakiś zeszyt, książkę, nie, wziął obrus. I szybko pakuje do torby. Tak, raczej nie do torby, do galot. Kamera w ręce, obrus za pasem. Tak. I proszę Państwa, 45 rok, dramat uchodźców, triumf Armii Czerwonej i Trzecia Rzesza, która dogorywa. A między tym wszystkim wasz Głogówek, który wycierpiał sporo. Ja prosiłbym o brawa dla rekonstruktorów, rekonstruktorów o zmartwychwstanie. Dziękujemy Wam za udział, panu burmistrzowi za zgodę i środki na imprezę, Dragomirowi Rudemu za organizację, a jeszcze raz chciałbym, żeby wszystkie grupy Wam się zaprezentowały. Może przed frontem, pokażcie się tutaj bliżej. Armia Czerwona, Armia Niemiecka i cywile. Ja Państwa jeszcze zapraszam oczywiście po imprezie do Domu Kultury. My tam będziemy za 20 pół godziny, bo musimy się pozbierać tutaj pojazdy. Jeszcze część Państwo nie widzieli. Oddam jeszcze może głos organizatorowi.
Dziękuję ślicznie rekonstruktorom. Powiem szczerze, że dech zapiera piersi, jak to się widzi na żywo, bo faktycznie jest to niezapomniana lekcja historii. Myślę, że Państwo, publiczność, która tutaj naprawdę bardzo licznie przybyła i miałem nadzieję, że pogoda będzie, pogoda dopisała, naprawdę chylę nisko czoła rekonstruktorom, naprawdę fantastyczna. Pokażmy to brawami jeszcze raz dla naszych aktorów, bo to było coś rewelacyjnego. Naprawdę dziękuję ślicznie. Grupy rekonstrukcyjne, ja może nie będę wymieniał, bo ich jest tutaj sporo, ale reprezentują Polskę, Czechy, Słowację i Węgry. Jeszcze raz dziękujemy ślicznie, jeszcze raz brawa gorące.
Brawo!
Jak również brawa dla osób, które tutaj zgodziły się wziąć udział w rekonstrukcji. Są to mieszkańcy Głogówka, gminy Głogówek, jak również ościennych miejscowości pozagminnych, bo również pani z Ząbkowic Śląskich. To również należą im się brawa. Jeszcze raz gorące brawa dla Państwa.
Tam z góry jadą.
Ja mam tyle, że impreza przenosi się teraz pod Dom Kultury. Tak jak powiedziałem, tam jest wiele innych rzeczy ciekawych do zobaczenia, również militarnych. Są jednostki wojska, które nie brały udziału w rekonstrukcji, jak również